Dzień dobry, witajcie. Dziś jest niedziela, więc dziś nie pracujemy, dziś odpoczywamy. No wiadomo, zwierzaki trzeba nakarmić i tak dalej, ale to jest, to jest taka, takie codzienne zajęcie, wiadomo, że muszą dostać jeść. Ale poza tym staramy się w niedzielę odpoczywać. Wyszliśmy sobie trochę na spacer. W obejście, zobaczymy na bagnie, czy jest lód, trochę tam się przejdziemy. Wzięliśmy psiaki, niech też się trochę przebiegną. No dzisiaj ogólnie mrozi u nas strasznie, w tej chwili jest prawie jedenaście stopni na minusie, a jest już południe, <laughs> także no, strasznie zimny dzień. I praktycznie rano się obudziliśmy, było minus dwanaście i, i no, trzyma się prawie na tym samym poziomie ciągle. Ale wody w rowie jest masakrycznie dużo. A tak naprawdę jeszcze jakichś dużych śniegów nie było, także ciekawe, jak będzie po roztopach. Pójdziemy sobie dzisiaj z drugiej strony rowu. Zobaczymy, co tam w bagnie, czy coś tam przymarzło, czy nie przymarzło. Myślę, że chyba jeszcze nie powinno, bo to tak naprawdę dzisiaj dopiero taki srogi mróz. Ma być chyba tak za trzy dni. Zobaczymy. Troszkę tam lodu widzę już, ale, ale chyba nie tak, żeby coś tam zaszkodziło naszym rybom. Pójdziemy, zobaczymy. Tu ogólnie jest nasze pole. Tu do drogi, gdzie widać. Tędy przyszliśmy. Na nasz użytek oczywiście, dla naszych zwierzaków. Także zboże, no na razie wystarczająco. Zobaczymy dalej. Troszkę teraz więcej kur mamy, także może trochę brakować, ale no zobaczymy. Nie będziemy myśleć na zapas. A tu jak wpływa, jakim strumieniem szerokim. Mhm, ale fajnie. Normalnie rzeka. Trochę tutaj nam lekko lodek jest, ale taki cieniutki tylko, także parę dni jeszcze, zanim to zamarznie tak naprawdę. Na dobre. Widzicie te sznurki? Jak ktoś nie wie, po co one są, to na drugim filmiku nagrywaliśmy, opowiadaliśmy, po co te sznurki. Także kto ma ochotę, to można wrócić do tego, nie będziemy powtarzać. Pójdziemy tam dalej, bo tam dalej wypływa rów. I płynie aż do następnego bagna, do, do sąsiadów. A ogólnie to płynie bardzo daleko. Przez kilka kilometrów. A tu jak szeroko jest teraz. Ojeja, dawno nie mieliśmy tyle wody. No ale też i no, mamy rok bardzo mokry rok. No nie rok, tylko do końcówkę zeszłego roku i początek tego. Już tu nawet wodospad nam się zrobił. Psy tutaj lubią się kąpać, jak się troszeczkę ociepli. No dzisiaj te minus dziesięć to chyba nawet Perła się nie odważy. A gdzie ona jest w ogóle?
Leci.
Perła! <laughs> Gdzie byłaś? Dzisiaj to chyba nie na kąpiele, chociaż Krecik kiedyś przy minus dwadzieścia potrafił się wykąpać, ale to chyba trochę przypadkiem wpadł. Minus dwadzieścia, on przyszedł caluśki mokry.
Także fajnie tutaj mamy taki szum jak na wodospadzie. <laughs> Psiaki, pobiegajcie chwilę i idziemy do domu, bo naprawdę strasznie zimno jest. O, tam jeszcze do górki nasze pole. I tam z drugiej strony. I tam nasz domek, widok z drugiej strony. Byśmy sobie przeszli tędy do domu, ale no tyle wody, że nie damy rady przejść, także chyba musimy wrócić tą samą drogą, co przyszliśmy. Krecik, Perła, biegać, bo teraz do domu. Zimno. Trochę gałęzi nam też naspadało. Wiatr był. Też przyjdziemy tu kiedyś pozbierać je. No tak nie może być. O. <laughs> Biegi. Pięknie to wygląda, na, jak się patrzy na tę pogodę. Mróz, śnieg, słoneczko świeci, no ale w rzeczywistości strasznie zimno. <laughs> Dzisiaj tak za dużo pewnie nie pobiegają. Także teraz... O, krecik. Także teraz chwilę relaksu i też się chowają do budy. Krecik z nami do domu. Pod kocyki. On, on ją zaczepia, ona stoi w miejscu, nie reaguje za dużo. No ale to już taki ich urok. On ma energii naprawdę aż za dużo, a ona tak już nie, niekoniecznie chce się zawsze bawić. Dobra. Co, wracamy powoli, nie? Na podwórko. Dzisiaj kury nie wypuszczone nawet. Zimno strasznie. I tak nawet nie chciały za bardzo wyjść, także Krecik aferę robi na całą wioskę. Ale no, już się nie możemy doczekać, aż przyjdziemy na ryby sobie. Ale to jeszcze trochę. I tak, niestety, ale wydaje nam się, że mamy szczupaki. Tak nie za bardzo się znamy na rybach, my tak bardziej tutaj hobbystycznie. Wydaje nam się, że mamy te szczupaki, no i tak naprawdę nie wiemy, jak się ich pozbyć. Na wędkę to tak za bardzo nam nie wychodziło, jak chcieliśmy wyłapać.
Siecią kiedyś ciągnęliśmy tak wczesną wiosną, to złapało się chyba ze trzydzieści różnych rozmiarów. Ale to było jakieś dwa lata, trzy lata temu. I myślę, że teraz mogą jeszcze być niestety. Kiedyś tam widziałam takiego małego, no jak są małe, to i są pewnie większe. Tym bardziej, że ten rów mamy tutaj przepływowy. Także rowem też różne rybki przychodzą do nas. Niekoniecznie te, które chcemy. <laughs> Szczupaków nie chcemy, bo no wiadomo, że niewiele co zostanie wtedy tych rybek. Może ktoś ma jakiś pomysł, jak się ich pozbyć. Lodowisko sobie znalazł na środku pola. Ła! A ja wpadam w coś gdzieś tu. Ała! Wpadłam. Ała, ała, ała! Się śmieję z niego, że zaraz się wywali, a ja sama wpadłam. Tu wszędzie jest woda. Krecik, ślizgaj się. Co, idziemy, co?
No bo zimno.
Zimno. O, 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 nie.
Ty się boisz, weź, boisz się, weź na luz, chodź. Chodź, Krecik, chodź. Nie boisz się?
Idziemy. Zimno. Uff. Ja tu wpadłam gdzieś przed chwilą. Zobacz, jak głęboko tu jest. Już jesteśmy prawie na podwórku. Zbyt długi spacer to dzisiaj nie był, bo jest tak strasznie zimno, że nogi zmarzły, ręce zmarzły, buzia zmarzła. Także idziemy do domu, zrobimy jeszcze jogurt. No i chyba na tyle dzisiaj by było. Pokażemy Wam, jak robimy jogurt naturalny w domu. Bardzo prosta sprawa, także myślę, że dla każdego wykonalne. Tym bardziej, że teraz mamy dosyć mało swojego mleka już, więc wykorzystujemy właśnie na takie, na takie rzeczy. Twarożek jakiś, jakiś jogurt, czasem po prostu tak do wypicia. Mleko musi być pasteryzowane. Ja zapasteryzowałam sobie trochę wcześniej i wystudziłam do czterdzieści jeden przecinek sześć akurat w tej chwili. No tak ważne, żeby pomiędzy czterdzieści a czterdzieści dwa stopnie była temperatura. Dodam teraz bakterię. Taką trochę większą szczyptę. Dobra, wystarczy. Wymieszamy dokładnie. Ważne, żeby zapasteryzować mleko, żeby nie działały te bakterie, które naturalnie występują w mleku, tylko właśnie te jogurtowe, które dodaliśmy. Specjalne bakterie jogurtowe. Nie wiem, czy to widać. Tutaj nie chcę nazwy pokazywać. Jak ktoś będzie zaciekawiony, proszę napisać, powiemy jaka nazwa, jakie są sprawdzone, także bardzo dostępne, bardzo łatwo dostępne w internecie. Także myślę, że każdy sam sobie może w domu jogurcik zrobić, jeśli lubi. Zaraz pokażę, my mamy urządzenie specjalne do tego, co prawda, ale też wcześniej bez urządzenia robiliśmy, też wyszło. Także Kto chce, można napisać, napiszemy, podpowiemy, co, co po prostu trzeba kupić. A właściwie to tylko bakterie trzeba kupić, nic więcej. Chyba że ktoś, no najlepiej jakby ktoś miał dostęp do takiego mleczka y, prosto od gospodarza, no to wiadomo, ten jogurt jest y, o wiele, wiele lepszy. My używamy koziego mleka od naszych kóz do jogurtu. Z krowiego oczywiście też wyjdzie, no na razie czekamy, aż Stasiulka urodzi, także na razie mleczka od, od krowy nie mamy. Ale też będziemy robić sobie jogurty. Odmierzyłam sobie y, litr i dwieście mililitrów. Mamy tutaj takie urządzenie, jogurtownicę. I mamy sześć takich słoiczków. Ogólnie siedem się mieści w tą jogurtownicę, ale jak na środku postawimy, tutaj w tym miejscu, to po prostu nie dogrzewa chyba po prostu tam najlepiej, także te, ten jogurt wychodzi taki rzadki. I, no, po, dlatego wolimy zrobić sobie jeden słoiczek mniej i ten jeden po prostu zostawiamy miejsce i tyle. Dobra, a już się rozpuściły bakterie. Przelałam sobie do takiej miseczki z dzióbkiem, nie w garnku, żeby nie porozlewać, jak będę nalewać. Po co sobie wstyd robić? Chociaż nie powiedziane, że i tutaj wstydu nie będzie. Zaraz zobaczymy. I rozlewamy do słoiczków. Jeszcze zmierzymy temperaturę, ale na pewno nie spadła aż do tylu, także to była dosłownie chwila. czterdzieści jest, powyżej czterdziestu, ok, w porządku. Dobra. Porozlewam. Mam nadzieję, że to słoików, a nie obok. Każdy słoiczek ma dwieście mililitrów. Czyli w sumie chyba tak jak te kupne jogurty małe. Wydaje mi się, że coś koło tego też mają. Tam jest chyba w gramach podane, ale przypuszczam, że pojemnością jest to samo. Często sobie robimy jogurty. W lato to jest fajna sprawa, bo jak są e, świeże owoce, truskawki czy maliny, jak można zrobić sobie swój mus. Świetna sprawa. Także taki zimny jogurcik prosto z lodówki, do tego owoce na wierzchu. Mm, pycha. No a teraz też nie powiem, że nie jemy z owocami, bo jakiś dżem się wyciągnie albo coś i, i w sumie też jest. Tu jeszcze troszkę zostało, podolewam. Powinno być akurat, bo było odmierzane. O, fajnie. Dobra. Pokrywki. I wstawiamy. Moje rączki poparzone od piekarnika. <laughs> Taka praca.
Jeszcze dwa. Fajne takie elastyczne te pokrywki są, że nic tam nie, nie dochodzi powietrze. Dobra, jest sześć. I tak jak mówiłam, tutaj środek zostawiamy pusty. Mówię, tutaj coś po prostu nie dogrzewa. Ogólnie bardzo fajne urządzenie. Ale też robiliśmy, bo w zasadzie o to chodzi, żeby utrzymać temperaturę tam koło czterdziestu stopni przez dwanaście godzin. No w urządzeniu jak wstawimy, nie martwimy się, tak, praktycznie samo się robi, wyłączamy za dwanaście godzin i tyle. Samo się wyłącza właściwie. Ale też robiliśmy tak, że kładliśmy na grzejnik, owijaliśmy się ścierką albo ręcznikiem, też wychodziło. Także w zimę można jak najbardziej, latem by było pewnie większy problem, no bo no, grzejniki są wyłączone, tak, także wyszło. Dobrze, ustawimy temperaturę i czas. O, temperatura jest już zapamiętana, bo tak właśnie zawsze ustawiamy te czterdzieści dwa stopnie. Może być czterdzieści, może być czterdzieści jeden, my ustawiamy na czterdzieści dwa. I czas osiem godzin, nie. dwanaście godzin. I start. I od tego momentu jogurt zaczyna się robić. Za dwanaście minut urządzenie powie nam, że już pora wyciągać, także jeszcze dziś wyciągniemy. Wstawimy do lodówki. Jutro, jak znalazł, będą zimne jogurciki na śniadanie. No ciepłe są niedobre, okropne są ciepłe, także, także fajna sprawa. Także teraz czekamy dwanaście godzin, po dwunastu godzinach do lodówki. I tak sobie w tych słoiczkach mogą w lodówce stać, bo są zamknięte. Fajnie, nic się tam z nimi nie dzieje, dopóki nie zjemy. A jemy tam zazwyczaj w ciągu dwóch, trzech dni maksymalnie. Także i później po prostu słoiczki kładziemy do zmywarki. Także bardzo wygodne. Jak ktoś ma ochotę zrobić swój jogurt, chce coś dopytać, zapraszamy. Jeszcze dla najmłodszych chwila relaksu na śniegu, póki jeszcze jest, bo za chwilę to kto wie. No niby ma być, bo ma być mróz, ale u nas taki mamy klimat, że dziś jest, jutro już może nie być, także trzeba wykorzystać, póki jest. I w krzaki. <laughs> Perła sobie znalazła jakiegoś orzecha. A, pyszne, co? Jeszcze chwilkę popatrzymy sobie w wodę i idziemy do domu karmić zwierzęta już na kolację. Także miłej niedzieli życzymy. Odpoczywajcie i do zobaczenia jutro.